Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Katarzyna Wnękowska i witam Was na kolejnym live'ie z cyklu Reguły Wspaniałego Życia, przeznaczonego dla tych z Was, które chcą żyć w większym spełnieniu i tworzyć wokół siebie dobrostan. Dzisiaj chcę się podzielić z Wami regułą, która brzmi: dbaj o swoją energię. Skąd taki pomysł? Otóż ostatni długi weekend, który chyba każdy z nas zaliczył, był dla mnie dosyć dużym wyzwaniem, bo pojechałam, bo pojechałam na ten weekend z takim zamiarem, że sobie odpocznę, że sobie poczytam, że poleżę na leżaku, że, że się wyciszę, że się zdystansuję. Ale to było nic bardziej mylnego, ponieważ podczas tego długiego weekendu było tak dużo osób w miejscu, gdzie byłam, że pomiędzy nami zachodziło tak dużo interakcji i tak dużo sytuacji, które trzeba było ogarnąć, zorganizować, pojechać, załatwić, kupić, przyrządzić, że, że tak naprawdę było to dla mnie takie duże napięcie i też duże zaskoczenie. Bo wracając z tego weekendu poczułam, że jestem bardziej zmęczona niż jak się na niego wybierałam. Z tym założeniem, o którym Wam wspomniałam. I sobie przypomniałam, że moje klientki e, mają podobnie. E, że moje klientki mm, i Wy żyjecie w takim napięciu codziennie. Że jest bardzo dużo spraw do załatwienia, spraw związanych z firmą, którą prowadzicie, spraw związanych z projektami, które realizujecie tam, gdzie pracujecie na etatach, ale również z domem, który, o który dbacie, który pielęgnujecie i, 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 i Wam zależy na tym, żeby to wszystko dobrze wypadło. I jak w takiej sytuacji, kiedy dużo pracujecie, kiedy dużo wokół Was się dzieje, kiedy przebywacie w środowisku, w otoczeniu, które tak naprawdę odbiera Wam energię, co zrobić, żeby tą energię zachować? Co zrobić, żeby ta energia Wam cały czas towarzyszyła, żebyście były cały czas w takim flow, bym powiedziała, tak? W, w skupieniu, w zaangażowaniu. To nie jest proste, żeby być cały czas na górce, bo to jest aż niemożliwe. I mm, wiecie o tym, bo nieraz w niejednym live'ie mówiłam o tym, że nasze życie jest sinusoidą i nigdy nie jest tak, że jest zawsze pięknie i zawsze bosko. Jednak żeby w tym naszym życiu tych momentów było więcej dobrych, wspierających, dających nam radość, satysfakcję, inspirację, to, to potrzebujemy o te momenty po prostu dbać. I teraz, żebyście mogły to robić, to potrzebujecie, skąd to wiem, dlatego że moje klientki bardzo często mi mówią, że, że nie mają czasu na, na, na odpoczynek, że nie mają czasu na, na, na czytanie książki, że nie mają czasu na to, żeby nie wiem, usiąść i po prostu odpocząć. I z mojego punktu widzenia to jest absolutnie wymówka, ale również informacja, że jest, że macie w sobie bardzo dużo różnych przekonań, które ograniczają wasze życie, które powodują, że postrzegacie życie w określony sposób, że postrzegacie otoczenie w określony sposób i myślicie, że to jest absolutna prawda. I w momencie, kiedy tych przekonań się pozbywacie i zaczynacie dawać sobie, pozwalać sobie na regularny odpoczynek, to dopiero wtedy wiecie, co tracicie. I to się inaczej w życiu nie dzieje. Dopóki się nie poczuje na własnej skórze, co się traci, tak, to tak naprawdę nie sięgamy po to coś nowego. Po to, co jest w pewnym sensie dla nas na pewnym etapie życia niedostępne. Z doświadczenia wiem, pracy z klientkami, że w momencie, kiedy one dostrzegają, jak dużo robią, jakimi ekspertkami są w swojej branży, jak dużo od nich zależy w firmach, w których pracują, jakie dzięki nim projekty się realizują i dochodzą do skutku i mają bardzo dobrą efektywność i, i ich skuteczność jest duża, kiedy same tego nie poczują, to nie dają sobie pozwolenia na to, żeby zacząć odpoczywać. A pamiętaj, jeżeli mm, masz dzban wina i poczęstujesz tym winem ileś osób, to w pewnym momencie to wino w tym dzbanie się skończy. I w momencie, kiedy go nie napełnisz, to niestety nie będziesz miała czym częstować swoich gości. I tutaj tymi gośćmi w twoim życiu to są te twoje osoby, które ciebie otaczają. To jest twoja najbliższa rodzina, na której ci bardzo zależy, na której, z którą chcesz mieć dobre relacje. I żeby mieć te dobre relacje, to potrzebujesz najpierw zadbać o siebie. Żeby móc zadbać o siebie, potrzebujesz pokonać te swoje konstrukty myślowe, które zazwyczaj są tu zakodowane. Bardzo często też w sercu są zakodowane i w całym ciele. Potrzebujesz się ich pozbyć, żeby móc regularnie odpoczywać, bo tylko regularny odpoczynek, który nie jest tylko odpoczynkiem wakacyjnym albo tylko weekendowym, daje ci kreatywność, daje ci inspirację, e, daje Ci dystans i możliwość widzenia wielu spraw szerzej, w szersz-, w szerszej perspektywie. Więc dzięki temu odpoczynkowi masz tak naprawdę bardzo dużo korzyści, tylko jeśli tego nie poczujesz, nie poczujesz tej innej jakości życia, to nie masz motywacji, żeby po to sięgnąć. Żebyś mogła się o tym przekonać, możesz tego doświadczyć na szkoleniu, na czwartej edycji szkolenia Jesteś Wyjątkowa, na którą Cię serdecznie zapraszam. Już w najbliższy weekend, w sobotę, dwudziestego czwartego sierpnia, odbędzie się właśnie czwarta edycja szkolenia Jesteś Wyjątkowa, podczas której będziesz y, mogła sięgnąć do swojego serca, którym wiem, że na dnie są ukryte Twoje potrzeby, e, Twoje marzenia, Twoje dążenia, do których bardzo rzadko zaglądasz. I kiedy je odkryjesz, to się bardzo często pojawia wzruszenie e, i pojawia się też smutek, który, który wynika z tego, że odkrywasz, że nie dostrzegałaś siebie, że dostrzegasz wszystkich wokół, że dbasz o wszystkich wokół, dbasz o wyniki w firmie, dbasz o realizację projektów, które realizujesz, dbasz o swoich najbliższych, bo ich bardzo kochasz, ale siebie stawiasz na szarym końcu. E, a to nie jest relacja win-win, to jest relacja podległości. Więc potrzebujesz zobaczyć siebie jako osobę wyjątkową. I zapraszam Cię do tego, żebyś doświadczyła tego w gronie kobiet, które mm, są na różnym etapie swojego życia, ale na pewno wiedzą, że coś w ich życiach im nie odpowiada. Mimo tego, że są właścicielkami firm, mimo tego, że są menadżerkami, mimo tego, że mm, są bardzo kreatywne, zarządzają e, dużymi zespołami, e, to nie do końca czują swoje spełnienie. Dlatego też odważ się i przyjdź na szkolenie e, i skonfrontuj się ze swoim życiem, poszukaj, co potrzebujesz w nim zmienić, żeby być w nim szczęśliwa, żeby żyć w dobrostanie i żeby być po prostu szczęśliwą osobą. Zapraszam Cię serdecznie, wpisując pod tym live'em w komentarzu słowo szkolenie, wyślę Ci informacje dotyczące promocji, z której będziesz mogła skorzystać i zapłacić za to szkolenie dwieście pięćdziesiąt złotych za osobę zamiast czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Zapraszam Cię serdecznie. Wpisując wyraz szkolenie, otrzymasz ode mnie w prywatnej wiadomości informacje, które pozwolą Ci skorzystać z tej promocji.
Pamiętaj, dbaj o swoją energię, bo tylko Ty możesz to zrobić, nikt inny. Tylko Ty wiesz, co Ci tą energię daje. Tylko Ty masz głęboko w sercu ukryte swoje potrzeby i tylko Ty możesz zacząć je zaspokajać. Nikt z otoczenia nie domyśli się, jakie one są i nie spełni tych potrzeb, nie wiedząc, jakie one są. Więc jeżeli Ty nie wiesz, jakie są te potrzeby, to kto ma to wiedzieć? Zapraszam Cię do odkrycia tych potrzeb i do bycia blisko siebie. Pozdrawiam i do zobaczenia w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia. Cześć!